Dziś 15 marca Ewangelia Mateusza, 5 rozdział, wiersze od 43 do 48. Miłujcie waszych nieprzyjaciół. Możemy się zapytać, kto jest moim nieprzyjacielem? Ktoś jest z zewnątrz? Najczęściej tak, najczęściej tak to widzimy, ale z własnego mojego doświadczenia wynika, że największym nieprzyjacielem mnie samego jestem ja sam. Tak naprawdę, niejednokrotnie ja sam sobie wyrządzam największe krzywdy, których inni ludzie nie są w stanie mi wyrządzić poprzez złe wybory, poprzez głupotę, poprzez upór, poprzez zatwardziałe serce. To wszystko jest tak naprawdę byciem nieprzyjacielem wobec siebie samego. Dzisiaj chciałbym, abyście ten fragment odczytali właśnie w takim kluczu, abyście przebaczali sobie, bo niejednokrotnie potrafimy przebaczyć innym. Ale czy tak w głębi serca, za te wszystkie błędy, których się dopuściliśmy, jesteśmy w stanie także sobie przebaczyć? Bądźmy miłosierni wobec siebie, jak miłosierny jest wobec nas, nas, nasz Ojciec Niebieski. Niech Was błogosławi, Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.